Banany są owocami tropikalnymi, które przyjeżdżają do nas na ogromnych bananowcach z dalekich, odległych krajów, zazwyczaj z Ekwadoru, z Kostaryki, więc są sprowadzane, nie rosną u nas w naszym regionie klimatycznym. Mają bardzo dużo walorów odżywczych. Rzeczywiście są skoncentrowanym źródłem energii, bo zawierają sporo węglowodanów w postaci skrobi. Im bardziej dojrzałe banany, tym więcej mają węglowodanów prostych, bo ta skrobia zaczyna się rozklejkowywać. Zawierają spore ilości potasu, witamin z grupy B, trochę beta-karotenu, błonnika, także rzeczywiście są cennym elementem żywieniowym. Banany są wskazane przede wszystkim dla osób, które potrzebują szybkiego zastrzyku energetycznego, więc dla sportowców, dla osób aktywnych fizycznie, dla osób, które aktualnie się uczą i wymagają większej ilości węglowodanów, bo to jest pożywka dla naszego mózgu. Dla osób, które często się przemieszczają i potrzebują szybkiej, prostej przekąski. Dla tych osób banany są rewelacyjne. Ponadto warto je spożywać na przykład w problemach żołądkowych, w problemach jelitowych, wtedy kiedy mamy rozluźniony stolec i potrzebujemy czegoś, co będzie działało zapierająco. Banany sprawdzają się rewelacyjnie. Bananów powinni unikać ludzie, którzy są nadwrażliwi na lateks, czyli mają alergię na lateks, z racji tego, że tutaj występują alergie krzyżowe. Również alergie krzyżowe mogą występować u osób, które mają nadwrażliwość czy alergię na kasztany jadalne. Jeżeli chodzi o osoby, które chcą zmniejszyć masę ciała, banany są trochę zdemonizowane, bo tak naprawdę możemy je jeść, tylko nie należy ich jeść w dużych ilościach, nie należy ich jeść na noc, nie należy ich jeść wtedy, kiedy są przejrzałe, bo mają wtedy więcej cukrów prostych, więc bardziej wskazane dla osób odchudzających się będą banany takie mniej dojrzałe, czyli bardziej żółto-zielone niż żółto-brązowe. Bardzo dużo emocji wzbudza końcówka banana. Ta czarna końcówka, wokół której narosło niesamowicie dużo mitów. Rzeczywiście tam mogą się znajdować wedle tych teorii i jaja pająka, i lamblie, i różnego rodzaju robactwo, jakiś jad małp, nawet słyszałam takie historie. To wszystko nie jest prawdą. Najbardziej niepokojące mogłyby być lamblie, aczkolwiek absolutnie końcówka banana też nie jest ich źródłem. Prędzej brudne ręce, prędzej zanieczyszczone owoce, czyli to, co jest na skórce. Dlatego jeżeli chcemy być bezpieczni i zdrowi, to jedzmy banany umyte. Profilaktycznie tą końcówkę można odcinać, jeżeli jakieś estetyczne walory nam psuje. Natomiast absolutnie nie jest niczym niebezpiecznym. Banany rzeczywiście są sprowadzane do Polski w okresie, kiedy jeszcze nie są dojrzałe, więc dojrzewają albo już u nas na półkach sklepowych, albo w kontenerowcach, gdzie są traktowane etylenem.
I rzeczywiście jest to substancja, która będzie przyspieszała ich rozwój, przyspieszała ich dojrzewanie w zamian, jako substytut, w zamian za słońce, które powinno to zrobić w sposób naturalny. Owoce, niektóre owoce naturalnie wydzielają etylen, więc nie jest to substancja toksyczna. Oczywiście w dużych dawkach może mieć takie działanie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co jest dodawane do bananów, aby szybciej dojrzewały, ja bym tutaj nie była aż tak zaniepokojona. Bardziej martwiłabym się wszelkiego rodzaju opryskami, które są stosowane na skórkę banana, takimi z fungicydami, pestycydami, herbicydami, czyli preparatami działającymi grzybobójczo, bakteriobójczo i zwalczającymi różnego rodzaju szkodniki. I to jest bardziej niebezpieczne. Teoretycznie zapewniani jesteśmy, że gruba skórka banana chroni przed wniknięciem tych wszystkich substancji do środka, natomiast na ile to jest pewne, trudno mi powiedzieć. Na pewno trzeba takie owoce myć, to jest podstawa. Musimy je dokładnie myć, żeby usunąć z nich te pestycydy, fungicydy i inne środki ochrony roślin, aczkolwiek do końca tego i tak nie zrobimy.